Być może stworzyłem w twojej głowie pytanie. Jeżeli firma network marketingowa płaci prowizję tym wszystkim ludziom 4-6 poziomów w głąb, czy to nie podnosi ceny produktu? Oczywiście, że tak, ale czy to oznacza, że produkt jest droższy dla klientów? Niekoniecznie. Bardzo często jest on tańszy od produktów tradycyjnych. Ponieważ firmy networkowe zwiększają koszty, wypłacając ludziom na kolejnych poziomach, redukują je, wycinając niektóre z tradycyjnych kosztów dystrybucji. Za moment wyjaśnię jak. Nie oznacza to jednak, że powinieneś chcieć niższej ceny produktu. Czasem otrzymujesz bardziej wartościowy produkt za nieco wyższą cenę. Kiedykolwiek ktoś spogląda na cenę produktu, zanim jeszcze zwróci uwagę na jego wartość, patrzy w niewłaściwej kolejności. Pozwól, że wyjaśnię Ci dystrybucję. Zaczniemy od tradycyjnej metody. Napój gazowany będzie tu dobrym przykładem. Jak myślisz, ile kosztuje taki napój? Surowce dla producenta kosztują około 6 centów za napój i puszkę. Oczywiście potrzebuje zysku z marży. Produkt trafia do dystrybutora krajowego, który podnosi jego cenę. Dalej do dystrybutora regionalnego, który również podnosi cenę. Potem do lokalnej hurtowni, która podnosi cenę. Następnie dochodzi koszt reklamy, który znów podnosi cenę. Ostatecznie towar trafia do sprzedawcy detalicznego, takiego jak restauracja, który także podnosi cenę i sprzedaje puszkę napoju za 2 dolary. Zatem z 6 centów do 2 dolarów mamy 1 dolara i 94 centy marży na napoju. Dlatego w tym przypadku 1 dolar i 94 centy podzielę równo na 6. Nie oznacza to jednak, że w przypadku każdego kanału dystrybucji ta kwota będzie w rzeczywistości taka sama. Chcę Ci tylko pomóc zrozumieć, ile kanałów wpływa na zwiększenie ceny produktu. Zatem 1,94 podzielone na 6 daje 32 centy, które trafiają do każdego z poszczególnych kanałów. Załóżmy więc, że każdy z nich otrzymuje 32 centy. Jak prawdopodobnie zauważyłeś, w tradycyjnym marketingu 85% ceny stanowią koszty dystrybucji, które pokrywa konsument, a 15% stanowią koszty wytworzenia produktu. Ostatnio każdy stara się ciąć koszty produkcji, co oczywiście zmniejsza jakość produktu. To, co robi network marketing, to cięcie kosztów dystrybucji. Przyjrzyjmy się więc, jak to działa w network marketingu. Producent otrzymuje swoje 32 centy. Następnie mamy dystrybutora krajowego, którym jest firma network marketingowa i ona także zachowuje swoje 32 centy. Zatem firma networkowa posiada cztery kanały, z których może przekierować pieniądze. W tym konkretnym przypadku powiedzmy, że weźmie jeden z tych kanałów i te 32 centy przekieruje do producenta tak, aby stworzyć jeszcze lepszy produkt. Z tego powodu bardzo często jakość produktów z network marketingu jest znacznie wyższa.
Dalej powiedzmy, że przekieruje kolejny kanał na dział badawczo-rozwojowy firmy, aby wynaleźć i wytworzyć więcej nowych produktów. A teraz pojawia się część, która najbardziej Cię zainteresuje. Firma network marketingowa potrzebuje sposobu na dystrybucję swoich produktów, więc znajduje dystrybutora. Nazwijmy go dystrybutorem A. Firma zwraca się do niego i mówi, czy chciałbyś dystrybuować nasz napój? Bodźcem dla ciebie będzie zysk ze sprzedaży, jaki do tej pory miała restauracja. To daje dystrybutorowi A szansę kupić w hurcie i sprzedać w detalu. I to nazywa się sprzedażą bezpośrednią. Teraz firma networkowa potrzebuje więcej dystrybutorów. Może ich sama poszukać lub dać dystrybutorowi A bodziec, aby ten zrobił to za nią. Kto będzie lepszy do znalezienia większej liczby dystrybutorów? Dystrybutor produktu czy firma? Dystrybutor. To on działa na rynku, on ma zadowolonych klientów i to on ma referencje. I to wszystko właśnie z polecania produktu. Jest zatem logiczne, że dystrybutor jest lepszy w szukaniu nowych dystrybutorów niż firma. Zamiast zatrudniać przedstawicieli handlowych, którzy zajmą się szukaniem dystrybutorów, firma network marketingowa tworzy bodziec dla swoich dystrybutorów do szukania kolejnych dystrybutorów. Firma mówi do dystrybutora A: zapłacimy Ci tyle, ile mielibyśmy zapłacić za reklamę, za zatrudnienie i szkolenie dla nowych sprzedawców, a dodatkowo damy Ci bieżące prowizje od zamówionych produktów przez dystrybutorów i klientów, którzy za Twoją przyczyną związali się z naszą firmą. Damy Ci pieniądze jako bodziec do szukania i szkolenia większej liczby dystrybutorów naszych produktów. W użytym przeze mnie przykładzie z łańcucha dystrybucji usunęliśmy dwa kanały. Stworzyliśmy szansę zarabiania dla jednostek takich jak ty czy ja. Zbudowaliśmy zespół dystrybutorów, włożyliśmy więcej pieniędzy do naszego napoju, jeszcze na poziomie produkcyjnym, utrzymując przy tym taką samą cenę produktu.